Dobrze, witajcie dziś w pierwszym odcinku Sztuczki Magiczne. Dziś będziemy robić sztuczkę taką, że moneta, złotówka, spadnie do puszki. Nie wypaliło. Chwila. Okej. Talię kart. Kładziemy pierw tą złotówkę tutaj, na samej górze. O tak. No i później tym jubkiem robimy tak i robimy. I to się wbiło mocno. Tak, to przeleciało nakrętkę. Nakręcę, nie ma żadnych dziur. A złotówka jest w słoiku. Później jak chcemy ją wydostać, musimy ją wziąć. Dobrze, przejdźmy do wykonania tego. Smarujemy tutaj klejem, później przyklejamy tutaj, bo trzeba jeszcze raz posmarować. Ok, przyklejamy złotówkę tutaj i tak. Później mamy ładną złotówkę, kładziemy ją tu, talię kart tutaj smarujemy, o tak, tu, na przykład jubka jakiegoś coś tam na brzuchu, żeby było, o, nie wyszło. I wtedy bijemy i ktoś myśli, że to, a tu się przyklei. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.